No. Poranna toaleta w rzece. Why not? A why not? Morda umyta. Właściwie się tutaj zastanawiam, czy nie wykorzystać tej jakże pięknej scenerii, żeby umyć coś więcej niż ryj. Ech. No dobra. Dzień drugi. Wstaliśmy. Umyliśmy się trochę. Zaraz śniadanko. I konkret, i ko kolejne long range'owanko. E, mamy godzinę drogi do spota, także jemy. Jemy i jedziemy.
Kontrasty poszły do góry mocno.
Tak, mocno, no. Żegnaj, piękna góro.
Nawet nie wiem, jak się nazywa.
No, dokładnie, nawet nie wiemy, jak się nazywa. Ale przelecieliśmy ją wczoraj sromotnie. Bo cztery, cztery, pięć pakietów, sześć pakietów.
No tak, pięć na osobę na pewno. W sumie godzina w powietrzu.
No, no. Z czego y, osiemdziesiąt procent przylotu nad lasem. <laughs>
Wyjazdowych.
Tu jeszcze może być jakaś zatoczka po drodze, nie? No. No.
Szkoda, że była zatoczka.
Była szkoda, że nam zasypali specjalnie, bo... Ale byłaby dobra w sumie.
Trochę zostało.
Yy, za to by jeszcze można było wyjechać, wiesz?
Tu jest taka, o, ale tu drzewa w kadrze.
No.
Tam to jest taka droga.
No bo dojeżdżamy...
Droga do
Ta, ta droga, nie?
Tam w lewo tu?
No. Ale czekaj, czekaj, zobaczymy, czy będzie widać wszystko.
Tam jest taki parking jeszcze.
Nie, spoko. Tu coś znajdziemy, Kuba, popatrz. Coś znajdziemy. Nawet jakbyśmy mieli na parkingu.
Optymalnie to by było tu gdzieś.
Tak, no.
Ale to będzie ciężko. Tak, żeby się nikt nie przejmował stanąć.
No i to jest ten zakręt, Kuba, nie? A tu? Tu jest też zakaz?
Tu z prawej tak.
Budowa.
Tutaj trochę.
No, może to już by dał radę, nie?
Idziemy tam, na samą górę.
<laughs> Może nie tam na samą górę, ale jest tutaj...
Na, na samą górę tego tu podjazdu.
O, tak. Ale jest tutaj problem z, z łatwym lataniem z Wena, tak żeby nie rzucać się za bardzo w oczy.
No, a więc domek zostawiliśmy tam. Idziemy tam.
Dokładnie. Dokładnie. I idziemy, i idziemy w góry schować.
Może nie będziemy musieli iść tam.
<laughs> Idziemy się schować gdzieś jakąś, za jakąś koparką i udawać, że jesteśmy normalni. Mamy wszystko schowane, o cyk, nic nie widać, nawet.
A to tylko plecak fotograficzny.
No właśnie, także full incognito.
Wygląda.
Rzeczka jest.
Na lewo? Nic, nic nie jedzie.
Tak, tak, tak. Chodźmy, idźmy. Mm, ale to wygląda, Kuba. Już się nie mogę doczekać, jak zobaczę to z bliska.
No chwilę, to jest słowa tak.
No. Dłuższą chwilę. Dłuższą chwilę to się nawet źle leciało, Kuba. Chociaż tutaj jest bliżej niż wczoraj byliśmy, nie? Dużo bliżej.
Tak. Jedziemy na maksa chyba. Tam za tymi drzewami jest taka łąka jakby.
No. O, i tam by też było w sumie kozacko, Kuba, tam pójść. No, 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 na tą otwartą przestrzeń, nie?
No tu jest takie coś, patrz.
To jest ta koparka, której będziemy udawać operatorów.
O, patrz, jaka ładna rzeczka tam.
Uuu. Faktycznie. I woda taka ładna.
No.
Stanowisko wybrane. O, stary, ile jest paralotniarzy, Kuba.
Gdzie?
Na górze, nad, nad, nad tarasem.
A tam.
Czy to są samoloty? Co to jest?
Nie, to samoloty. Trzy samoloty są na pewno. To nie wygląda jak... Nie wygląda jak paralotnie chyba.
Ale to są jakieś na sterowanie samoloty.
Nie.
No to jest małe.
No jakaś awionetka czy coś.
Szybowiec? Kuba?
Można się fajnie oprzeć na łące. Jest taka jedna z,
No i, i, i najwyższy szczyt mamy, Kuba.
jedna z lepszych trawek w okolicy.
No. Taka zamszona. Dobra.
Muszę nawet ręczniczek zabrać.
Kubuś teraz będzie opowiadał, no.
Tu jesteśmy. Tu masz te pierwsze dwie, dwa szczyty.
No. A jest, dobra, dwa tysiące, no.
To jest ten taki tysiąc osiemset i tysiąc dwieście. Tutaj potem masz na prawie trzy.
To się nazywa Tor Tornstein, tak?
Thorstein to jest to, to naj, najwyższe jest tu.
Ten najwyższy.
Masz ten Hocherdech.
Aha. Hocher da, da, Destein.
Dechstein.
I'm, I'm, I'm not sure about that, but...
No.
No dobra.
No to takie. To najlepiej by było.
I tu jest jeszcze... A to, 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 to ma, popatrz, dwa, to ma dwa tysiące, to!
No dwa sto. No to pierwsze tutaj.
To pierwsze tutaj, dobra, to tam...
Najlepiej by było tu wejść na górę sobie, potem tutaj.
No i tu dajwować.
I tutaj jak, jak jest ten, to dajwować w stronę tego. Bo tutaj jak już wpadniesz, to masz dolinkę i line of sight jest.
Tak, no ale to jest tamta dolinka, tak? Za...
No tak, ta z prawej. Jak się tam taki równy las zaczyna.
No, no tak, bo to jest ten, ten szczycik tutaj taki niski, to to będzie, to, to będzie ten ma Mars.
Nie, to jest to.
Oj, sorry.
To jest ten mały szczyt. Ten Malstein to jest po lewej.
Nie, Rauchczek to jest ten po lewej.
Nie, to jest jeszcze bardziej po lewej. Tam jest i trochę bardziej w prawo. Tak mi się wydaje, że ten Marstein to, to nie jest ten, tylko ten tutaj to jest to.
Powiem ci, że dobry to jest bunkier. Jak jest tam idzie, wyglądasz nawet jak głowa, jakby stawał pieniek z ziemi.
Nie ma nas. Tak? <laughs> No to akurat.
Nie dziwię się, że nas Niemcy, Austriacy tak późno wyła- wyłapali.
Bramka.
No tam za daleko nie.
Tutaj jest. Cały czas się ramka pojawia, to jest krzyż. Dobra, boję się, bo ramkę mam. Flu.
W dobrą stronę robisz to dobrą, tak?
Tak. O, ramka, ramka, ramka. No jesteśmy tu, gdzie palcem pokazuję.
Tak, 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 dobrze, już, już widzę.
Mniej więcej, tak? Nie, tu, tu.
No tu, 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 żeby się nie schował za ten szczyt, nie?
Wiem, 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 wiem.
Także musisz tą granią chyba jeszcze, jeszcze bardziej chyba chcesz.
Tam właśnie tam, o. Ale tam jest ramka. Kurwa.
No nie wiem, czy za ten szczyt nie chowasz tutaj, musiałbyś, musisz wyżej.
Właśnie może już... Ja, ja jestem.
No na pewno po lewej stronie tego szczytu albo na wysokości tego szczytu.
Tu, tu jest ta droga, teraz strzałką pokazuję drogę.
Wiesz co, mam klatkę stop akurat, nic ci nie, nic nie ten.
A, tu wydaje mi się, że tu jesteśmy, tu. No dobra, trudno.
No w tą stronę na pewno masz wracać do bazy, może tak.
No wiem.
Jak na, jak na pierwszy, tak, jak na, jak na pierwszy rozpoznawczy lot.
Także rozpoznawczo wracamy do bazy. Tutaj dokończymy divika. Początek dive'a spoko, tylko jakoś
Wiesz co, ale no, yy,
wizja by szału. Ale no siedemnaście amper wracając. I co, zniżanie na levelu się trzymam. Co mogę dive'ować w opór?
no, te, ale też się musiałbyś trzymać tak bardziej tej, tak, tak, no bo tu, tu jest temat taki, że ten, nie, że jest ten lasek zaraz, to nas odcina trochę.
No w lewo będę odbijał teraz. No.
Ten lasek jest, na pewno do tej zielonej grani, nie, tam wiesz, do tego.
Tak, tak, tak. I tam w prawo będę cisnął dalej. O, tutaj sobie pojedziemy.
Ludzie teraz przechodzą koło nas i są tam ciągle, koło nas, no i są tam ciągle ko koło tego wózka, nie?
Koło nas. Masz wizję?
Mam.
Tu jest takie coś.
Jezu, piękne to jest. I to oni tu stoją.
To jest to, dobra.
To jest ta tama.
O, tam jest gapik.
Między drzewami?
Nie, no w tamie.
W tamie jeszcze, dobra. Ciekawe czy ten.
Ale się to szybko zapierdala, tam są ludzie, dobra.
Wszedłem bliżej.
I spierdalaj. Jak po swoje. Tamo.
A, chyba możemy zasłonić, no właśnie.
Zasłoniło?
Zasłoniło, no. Ale uratowałem się.
Dobrze.
Living in the present, never in the past. You give me the spark I need to find. Living in the present, never in the past. You give me the spark I need to find. I can hear it in the distance, coming out of the dark. It's moving towards you and me.
Living in the present, never in the past. You give me the spark I need to find. I can hear it in the distance, coming out of the dark.
Rest in peace, to let me flex in peace. Playing Russian roulette with them press teeth. Costing a revolver, devil's hand on the grip. Water in my scope so I get blessed as I sip. Only one my seed, that's gon' cost a year. Shorty with my kid, that's gon' cost a jury. Sage recipes, both them bitches German. You know what it is, grinding to the fullest. Told my bitch go shopping and she brought me back a drink. Acting like the grave, but they ain't game unless I say so. Suicide, this shit deeper than a K O. Feel like Killer Weed with all these killers on my payroll.
To your brain, then we blow it up. To your brain, then we blow it, blow it. Dirty Sprite, pour it in my cup and then I'm not enough. I get to this money, count these hundreds, then I blow it up. Forty-five. To your brain, and then we blow it up. Forty-five, to your brain, and then we blow it, blow it. Dirty Sprite, pour it in my cup and then I'm not enough. I get to this money, count these hundreds, then I blow it up.
Rest in peace and let me flex in peace. Playing Russian roulette with them press thirties. Costing a revolver, devil's hand on the grip. Water in my scope so I get blessed as I sleep. Only one my stick, that's gon' cost a year. Shorty want my kid, that's gon' cost I say recipes, both them bitches German. You know what it is, right into the furnace. Told my bitch go shopping and she brought me back a Draco. Acting like they grave, but they ain't game unless I say so. She was on the side, cause she deeper than a K O. Feel like Hillary with all these killers on my payroll.
Jakbyś na tle gór być, byłoby fajniej.
Dobrze było, super było, kurwa, ale lot, super.